Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Dlaczego elity biorą udział w składaniu ofiar z dzieci w czeskim Gaju? Autor Richard Inous, 6 lipca 2020 roku. W skrócie, czeski Gaj to kemping o powierzchni 11 km2 położony w hrabstwie Sonoma w Kalifornii, należący do męskiego klubu artystycznego w San Francisco, znanego jako Czeski Klub, założonego w 1872 roku. Cytaty. Czeski Gaj, do którego chodzę od czasu do czasu, to najbardziej homoseksualna rzecz, jaką można sobie wyobrazić z tym tłumem z San Francisco. Nie mogę podać ręki nikomu z San Francisco. Prezydenta Richarda M. Nixona. Fakty, mroczne rytuały, takie jak kremacja opieki, przeprowadzane co roku w czeskim Gaju, niezależnie od tego, czy jest to faktyczna, czy udawana ofiara, wpływają na uczestników, osłabiając i eliminując ich troskę, empatię wobec innych i sumienia. Zastanów się, jaka jest nasza rola jako zwiastunów światła na planecie w odniesieniu do rosnącej świadomości, że te mroczne rytuały są częścią procesu usuwania sumienia z potężnej elity naszego społeczeństwa. Złożona, zakulisowa historia tego, co dzieje się w mrocznych sanktuariach światowej potęgi, kawałek po kawałku wychodzi na jaw. Wiele wciąż jest ukrytych, ale ma to tak samo wiele wspólnego z naszą zbiorową niechęcią do prawdziwej konfrontacji z ciemnością, jak z czymkolwiek innym. Dowodów i informacji o światowej elicie jest coraz więcej, dzięki zeznaniom odważnych demaskatorów i pracy odważnych śledczych, że zasadniczo mamy do czynienia z ludźmi, którzy stracili wszelkie wątki moralne i którzy popełniają niewyobrażalne akty deprawacji i nieludzkości, które w jakiś sposób służą umocnieniu ich władzy, bogactwa i ziemskich przyjemności. Ponieważ nadal aklimatyzujemy się do fundamentalnego charakteru elity finansowej i politycznej naszego świata, bardzo ważne staje się dla nas zawieszenie na chwilę naszego oburzenia i niedowierzania, aby w szczególny sposób skupić nasze umysły na zrozumieniu, w jaki sposób nasi ludzcy bracia zdecydowali się zejść tak daleko na manowce ścieżką moralnej degeneracji. Illuminaci. Na najwyższych szczeblach planetarnej kontroli wydaje się istnieć tajna grupa lub tajne stowarzyszenie. Nazwijcie ich Illuminati, Kabał czy jak chcecie. Jedną z fundamentalnych mocnych stron tej grupy wydaje się być ich zdolność do zachęcania ludzi, którzy doszli do władzy, do przyłączenia się do tajnej walki, przynajmniej na pewnym poziomie.
Są ekspertami w odwoływaniu się do popędów i perypetii ludzkiego ego, a mając do dyspozycji nieograniczone zasoby, tylko najsilniejsi i najbardziej ugruntowani są w stanie oprzeć się zręcznie złożonym obietnicom ziemskich przyjemności, a następnie groźbom bólu. Wewnętrzny krąg tej grupy promieniuje na zewnątrz od głównych członków do nowych inicjowanych. Im dalej od wewnętrznego kręgu, tym mniej jest ujawnionych. Nowa inicjacja do grupy wydaje się opierać na zaproszeniu przyjaciół i współpracowników, którzy już są zaangażowani. Rzadko, jeśli w ogóle, człowiek wkracza na ten świat bez pewnej ręki zaufanego przyjaciela prowadzącego go do zewnętrznego kręgu. Po dotarciu na miejsce zachowanie inicjowanego jest uważnie i potajemnie obserwowane przez dobrze poinformowanych członków. Jeśli nadarzy się okazja, wtajemniczony otrzymuje możliwość zrobienia kroku do wewnątrz, albo przez bezpośrednie zaproszenie, albo przez rozwój sytuacji, w której może się okazać, że wtajemniczony ma kompromitujące pragnienia kierowane przez ego. Prawdopodobnie nie ma bezpośredniego przymusu, ale raczej subtelne formy perswazji, ponieważ ważne jest, aby osoba dokonała wyboru z wolnej woli, która następnie definiuje tę osobę w jej własnym umyśle. W ten sposób osoba identyfikuje się z własnym zachowaniem i wyborami, a zatem może być bardziej skłonna do dalszego zagłębiania się. Przyjrzyjmy się jednemu słynnemu pojazdowi, który promuje ruch w kierunku wewnętrznego kręgu. Gaj czeski, czyli Bohemian Grove. Co roku najlepsi gracze i wstrząsacze na świecie, tylko mężczyźni, są zapraszani na ekskluzywne tygodniowe wakacje w lipcu do czeskiego gaju ograniczonym kempingu. Schemat jest sprawdzony. Wielu lub większość znanych celebrytów, polityków i biznesmenów przyciąga bogate otoczenie, pobłażanie zmysłom i urok bycia częścią ekskluzywnego klubu, który skrywa tajemnicę, która zawsze pozostanie ukryta przed zwykłymi ludźmi. To wydarzenie jest wyłącznie za zaproszeniem, a członkowie mają możliwość zapraszania gości. Jedna rzecz jest jednak jasna dla wszystkich zaproszonych. Co dzieje się w czeskim gaju, zostaje w czeskim gaju. Przy wejściu goście witani są tabliczką przedstawiającą sowę i napisem „Tkające pająki tu nie przychodzą”. Słowa te nawiązują do słynnego zdania Waltera Scotta. O, jakże splątaną sieć tkamy, kiedy najpierw ćwiczymy oszukiwanie.
To tak, jakby ostrzegali ludzi przed oszukiwaniem, udając wczasowiczów, ale tak naprawdę są tam, aby obserwować i zgłaszać wyniki. Tacy zwodziciele, zdaje się ostrzegać Sowa, mogą zaplątać się we własną sieć lub gorzej. Kremacja opieki. Ścisłe zabezpieczenia w czeskim Gaju i brutalne traktowanie, o których donosili niektórzy dziennikarze i inni przestępcy, przemawiają za poglądem, że rzeczywiście prawdopodobnie mają tam miejsce nikczemne działania. Wiele w skrajnej tajemnicy. Jednak tym, na którym chciałbym się skoncentrować, jest dobrze znany dramat składania ofiar z dzieci, rozgrywany zwykle pierwszego dnia imprezy zatytułowanej Kremacja opieki, podczas której odgrywany jest, rzekomo, pozorowany rytuał składania ofiar z dzieci na zewnątrz. Oto jak opisuje to Wikipedia. Ceremonia obejmuje przepłynięcie przez jezioro małej łódki zawierającej wizerunek troski, zwanej nudna pielęgnacja. Ciemne, zakapturzone postacie otrzymują od przewoźnika kukłę, którą umieszcza się na ołtarzu, a na zakończenie ceremonii podpala. Ta kremacja symbolizuje, że członkowie odrzucają nudne troski sumienia. W czasie, gdy powstawał scenariusz, pierwotne znaczenie słowa troska niepokój, udręka było synonimem martwienia się i miało bardziej negatywne konotacje niż w czasach współczesnych, kiedy jest kojarzone bardziej pozytywnie ze współczuciem. Ceremonia odbywa się przed Owl Shrine, czyli sowią kapliczką, 12-metrowym posągiem pustej sowy wykonanym z betonu na stalowych wspornikach. Pokrytym mchem i porostami, posąg symuluje naturalną formację skalną, ale zawiera w sobie sprzęt elektryczny i audio. Podczas ceremonii nagranie jest używane jako głos sowy. Fragment wideo z filmu dokumentalnego Alexa Jonesa Mroczne sekrety w środku czeskiego gaju. Z nagraniem samej ceremonii. Link do tego 10-minutowego filmu znajdą Państwo poniżej. Wpajanie. Wygląda na to, że wielu członków i gości czeskiego gaju udaje się tam na relaksujący czas nawiązywania męskich więzi. Zdarzają się okazje do poważnych dyskusji i prezentacji spraw biznesowych i politycznych, ale poza tym na porządku dziennym wydaje się tam być picie, wygłupy i zmysłowe przyjemności.
Jednak niezależnie od tego, czy są tego świadomi, czy nie, uczestnicy powoli wpajani są w sposób myślenia, w którym zatraca się wszelką troskę o innych ludzi, na rzecz mentalności całkowicie służącej sobie, a także postawy my, a oni wierność tym, którzy myślą w ten sam sposób. Poczucie dobrego samopoczucia przechodzi od głęboko ukrytej więzi z innymi, która kształtuje zdrowe sumienie, do oderwanego poczucia własnej wartości, wiary w wartość własnego spełnienia kosztem innych i całkowitej utraty sumienia. Pogląd, że słowo opieka było pierwotnie używane do określenia niepokoju, cierpienia, martwienia się o sprawy doczesne, jest oczywistą sprzecznością. Pokonuje się światowe zmartwienia i troski, porzucając materiał na rzecz duchowości, miłość, rodzina, szacunek dla całego życia. Tutaj, oczywiście, nie od trosk doczesnych człowiek zostaje uwolniony, ale raczej od własnego człowieczeństwa. Wpływ takiego rytuału. Pod każdym względem bycie świadkiem palenia ciała w ofierze może prowadzić do oderwania się od własnego poczucia współczucia i przyzwoitości. Niezależnie od tego, czy jest to ofiara symboliczna, czy rzeczywista, różnica polega tylko na stopniu wyobraźni. Jeśli organizatorzy postanowili w którymś momencie uczynić znaną już ceremonię, kremacja opieki pozorowaną ofiarą, to tylko dlatego, że chcieli ją teraz wykorzystać do pozoru, że nie działo się tam nic kryminalnego. W rzeczywistości jest prawdopodobne, że wszelkie akty ludzkiej deprawacji i nieludzkości są dostępne dla tych, którzy wykazują chęć i gotowość do takich doświadczeń. Ludzi, którzy już mają skłonność do cenienia ponad wszystko światowego sukcesu, łatwiej sprowadzić na tę ścieżkę. Podczas gdy niektórzy prawdopodobnie nie lubią potrzeby uczestniczenia w nieludzkich czynach i bycia ich świadkami. Prawdopodobnie są też inni o tendencjach socjopatycznych, którzy chętnie uczestniczą, gdy grawitują w wewnętrznym kręgu. Twardzi członkowie wspierają się nawzajem w domenie publicznej, wspierając się nawzajem w światowych dążeniach do władzy i bogactwa, tworząc jednocześnie kult wspólnego aprobowania aktów przemocy i zdrady, co bezpośrednio przyczynia się do spełnienia ich światowych ambicji. Jak powoli dowiadujemy się, jest to środowisko na najwyższych szczeblach władzy w dzisiejszym świecie, gdzie od dawna realizowanym planem jest wyłudnienie planety do rozmiarów możliwych do opanowania dla scentralizowanego zniewolenia pozostałych mieszkańców planety. Co możemy zrobić? Mówię tutaj o rzeczach dziejących się na świecie, w które jeszcze kilka lat temu nigdy bym nie uwierzył.
W pogoni za prawdą i wiedzą o tym, jak działa świat i dlaczego jest w takim stanie, w jakim się znajduje, natknąłem się na jedną informację po drugiej, która wciąż udoskonała moje rozumienie fundamentalnego zła i zepsucia, które istnieją na najwyższych kręgach władzy. Z tym zrozumieniem nie czuję strachu, czuję się wzmocniony. Jestem wzmocniony wiedzą, że żyję w życzliwym wszechświecie, ale takim, w którym popełniane są niewyobrażalnie nieludzkie czyny w celu udoskonalenia naszego zbiorowego rozeznania i rozpalenia naszego wspólnego pragnienia stworzenia planety według naszego własnego wolnego i celowego wyboru, opartej na harmonii, szacunku i miłości na całe życie. Naszym zadaniem nie jest zwalczanie ognia ogniem. Jesteśmy raczej wezwani do tego, by mieć odwagę być świadomym tego, co się dzieje i patrzeć na to z szeroko otwartymi oczami, nie po to, by zaspokoić perwersyjną i krótkotrwałą ciekawość, ale dla naszego wzmocnienia i pełniejszego zrozumienia życia. Po zrozumieniu, co jest rzeczywiste i prawdziwe pod zasłonami ciemności i dlaczego takie rzeczy miały miejsce na naszej planecie, możemy następnie wspierać się nawzajem, aby wspólnie odejść od pokusy skrajnej światowej potęgi i bogactwa i zdegradować cały ten system kontroli na śmietnik naszej historii. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.